Los sprowadza nas na ziemię, każdego dnia drzemie w nas promyk nadziei.
Aha. Ta. Gaz.
Zgasł, czy będzie płonąć, czas nieubłagalnie zostawia na nas swój ślad.
Czas.
Pierwiastek zła znów szuka swego ujścia gdzieś w natłoku chujstwa treść ma uświadamiać, wskazywać drogę i błędy w ludzkich poczynaniach.
Aha. Ta.
Czy tędy prowadzi ścieżka do samospełnienia, którędy iść i czy to nie droga do zatracenia jest? Jak znaleźć sens i istotę swego bytu, wciąż poszukując tych jeszcze niezdobytych szczytów?
Co?
I czy budując naprawdę najpierw musisz burzyć, walcząc o prawdę, nie wiedząc czemu ona miała służyć.
Naprawdę. Czemu miała?
Zatracić się w tym, czy poddać się bez walki.
Nie.
Użyć każdej broni w budowaniu własnej arki.
Aha.
Oświecisz latarki światłem tunelu część tylko, a wszystko i tak się może okazać pomyłką. Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, w kartki arkuszów pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szarej jak tytan. Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, w kartki arkuszu pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szarej jak tytan. By nie stracić godności, spojrzeć w lustrzane odbicie, bez lęku, idąc przez życie ku normalności i szczęściu.
Ta.
I pomóc mu, gdy się pojawi szansa. Człowiek jest tylko pionkiem w grze, miasto to plansza.
Musisz.
Wbrew temu co mówią, diabeł tkwi w drobnych niuansach. Choć łatwo wyprzeć się kłamstwa, ono powróci.
Aha.
Zostanie prawdziwy garstka, ktoś nagle ucichł. Czy zrozumiał, że punkt widzenia jest pojęciem względnym? Skusił go grosz, los powiedział, droga nie tędy. Często od życia kop bywa bezcenny, byś mógł podjąć trop na nowo, wiedząc co ważne, świat jest pełen hipokryzji, lecz też gdzieś ma swą prawdę, lecz też gdzieś ma swój sens.
Ta.
Każdy kolejny słońca wschód, a wokół brud, kłótni i zgód.
Aha. Pełno.
To czym karmi się lud, często jest gwoździem w trumnie. Czy nadejdzie nasz koniec zapowiadany tak szumnie? Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, kartki arkuszów pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szarej jak tytan. Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, w kartki arkuszów pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szarej jak tytan. Szukając siebie w tym buszu, w tej czystej kartce, wiesz, ciągle walczę, atrament znów brudzi palce, choć sieją zamęt ci, co są w środku słabi. Wśród ludzi króluje zawiść, łatwo udławić się w tej grze własnym ego.
Sieją.
Nie dla nas jest niebo, nie zawsze z prądem płyniesz ku brzegom.
Ego.
Często rozsądek przysłania ambicja. Czy coś w tym złego, gdy jest w tym misja? Chuj ci do tego, gdzie mam swą przystań. Ja nie od dziś gram, od zawsze w zgodzie z prawdą. Ty powiesz, on nie zasłużył, ja powiem, zasłużył już dawno.
Ta.
Przeżyłem bagno, którego nie życzę nikomu. Z gadką dosadną nie spuszczam stonu.
Nikomu. Nie.
Do mikrofonu wrzeszczę, nie jestem wieszczem w rzeczywistości jak tytan szarej, brzytwy nie chwytam.
Jadę dalej, nie tonę, chcesz tego jeszcze? Będę tym samym szczonem, którym byłem wcześniej, a ty weź sprawdź to. Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, w kartki arkuszów pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szare jak tytan. Szukając siebie w tym buszu, w znakach na niebie, w kartki arkuszów pokrytej asfaltem glebie, znajduję mniej odpowiedzi niż jest pytań. Prawda ukryta w rzeczywistości szare jak tytan.
Szukając siebie, odnaleźć, szukając siebie, odnaleźć, szukając siebie, odnaleźć gdzieś sobie prawdę, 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 szukając siebie, odnaleźć gdzieś sobie prawdę.